W tym odcinku porozmawiamy na temat wszystkich dodatków do Red Dead Redemption dwa, o których wiemy na chwilę obecną.
Nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head, head. All the things you said, all the things you
Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na kanale, w którym porozmawiamy na temat dodatków do Red Dead Redemption dwa, których jest bardzo dużo i są one zawarte y, w różnych to miejscach. Y, Na przykład pierwsze takie miejsce to poszczególne edycje Red Deada. Jest edycja standardowa, jest edycja specjalna, jest edycja Ultimate. Y, Też dostajemy określoną zawartość, kupując grę przedpremierowo. Też wiemy, co się wcześniej pojawi na PlayStation, a co później na Xboxie, bo też takie dodatki będą. Ogółem troszeczkę się tego zebrało i właśnie w tym odcinku o tym porozmawiamy. Wspomnę też coś o przeciekach, ale nie dużo, bo wiadomo, że są to przecieki. Ale ostatnio też dużo rzeczy wypłynęło do internetu. Ale może zacznijmy ten odcinek od omówienia sobie wszystkiego, co dostajemy w poszczególnych edycjach Red Deada. Teraz na ekranie mam otwartą edycję specjalną. Ja osobiście mam zakupioną edycję Ultimate, ale tutaj w edycji specjalnej dostajemy takie dodatki do trybu fabularnego jak kryjówka gangu, e, misja z napadem na bank, kar jabłkowitej, koń pełny krwi angielskiej, talizman, ozdoba wzmacniająca umiejętności i strój rewolwerowca z Now- Nuevo Paraiso, nie wiem, czy to dobrze czytam. I do tego jeszcze jakieś statyst- ulepszenia statystyk w grze, premie gotówkowej i zniżki. No jak widzicie, jest tego bardzo dużo. Większość tych rzeczy dotyczy się trybu fabularnego i chyba najciekawsza rzecz, rzecz z tych wszystkich, przynajmniej mnie, mnie najbardziej zaciekawiła, ta misja z napadem na bank, bo już trochę tak może zalatywać G T A Online'em, a często się właśnie porównuje Red Deada do właśnie G T A, że Red Dead to jest takie G T A na Dzikim Zachodzie, że będą bardzo podobne aktywności, no zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie wyglądał Red Dead tak jak online, że mamy jakieś tam rakietowe pojazdy, jakieś bojowe pojazdy. No miejmy nadzieję, że Rockstar troszeczkę wróci po rozum do głowy i <laughs> w Red Deadzie na to nie trafimy. A chociaż znając Rockstara różnie może być, tak? Ale wydaje mi się, że chyba się, na, u, chyba się powoli uczą na swoich błędach. E, W każdym razie wracając do tego napadu na bank, wydaje mi się, że to po prostu będzie miejsce, gdzie będzie duża ilość gotówki do zgarnięcia i po prostu ta gotówka będzie coś w rodzaju premii na, na trybie fabularnym. Ciężko powiedzieć, w try- na co się będzie wydawało te pieniądze w trybie fabularnym. Pewnie, pewnie to będzie coś w rodzaju jakieś siodła, jakieś, nie wiem, mikstury, chociaż nie wiem, wątpię, ale nie zdziwiłbym się, jakby, jakby się coś takiego pojawiło. Nie wiem, pewnie zakup konia, broni. Także myślę, że tych rzeczy do kupienia troszeczkę, mm, troszeczkę będzie. Chociaż może z tymi miksturami troszeczkę przegiąłem, ale troszeczkę momentami zalatuję w tej grze Wiedźminem, nie wiem czemu. A tak poza tym, co my tu jeszcze mamy? Poza tym, poza tą misją z napadem na bank, coś ciekawego. Dostajemy jakiegoś konia. Dostajemy tutaj jakieś talizmany i ozdoby wzmacniające umiejętności. O, może takie talizmany będzie można zakupić, które będą umiejętności wzmacniać. Nie wiem czemu, ale strasznie mi się przypomina gra The West. Nie wiem, czy ktoś z was kojarzy. To jest taka gierka przeglądarkowa. Eee, ulepszenia statystyk w grze. No trochę tego mamy, czyli będą jakieś statystyki, które będzie trzeba wzmacniać. Pewnie, nie wiem, umiejętności strzelania, może jakieś umiejętności pływania, jakieś umiejętności jazdy na koniu. No pewnie będą właśnie takie umiejętności do, do ulepszania.
Co my tu jeszcze mamy? Koń, talizman, no w sumie chyba nic już tu poza tym ciekawego. Jakiś strój dostajemy, mm, premie gotówkowe i zniżki. Też nie wiem ile, jak, jak wielkie to premie będą, jak bardzo nam u-, będą ułatwiać rozgrywkę. Więc może przejdźmy do edycji Ultimate. Edycja definitywna właściwie posiada to samo co edycja specjalna, tylko tutaj dostajemy jeszcze dodatki do trybu online. Yy, czyli tutaj jakieś bonusy wspomagające start, yy, w tym stroje, premie, premie do rangi, karo kasztanowy, koń pełnej krwi angielskiej i bezpłatny wystrój obozu przetrwanie. No w sumie tutaj tych rzeczy dużo nie ma, ale są, wydaje mi się, konkretniejsze. Mm, zaczynając od strojów, no mam nadzieję, że to będą stroje, że jak jakiś inny gracz zobaczy takiego gracza w takim unikatowym stroju, to będzie mówił, że wow, że to jest ten strój z edycji definitywnej. Chyba wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że, że tak będzie, że be-, będzie ta unikatowość w sobie. E, premie do rangi, ciężko powiedzieć, na ile te premie, e, ile nam te premie przy, przyniosą dobrego. Dostajemy jakiegoś konia, który też nie wiadomo jak będzie dobry, ale już drugi koń, czyli kupując edycję definitywną już macie dwa konie, bo z edycji specjalnej i z, z Ultimate. No i do tego bezpłatny wystrój obozu przetrwania, czyli będą jakieś obozy, będzie trzeba zrobić jakiś wystrój. Ciężko powiedzieć, jak ten wystrój będzie wyglądał, co tam się będzie ustawiało, co tam się będzie zmieniało. Mm, czy tam też będą jakieś statystyki, ciężko to naprawdę powiedzieć, ale te obozy tyczą się, tyczą się online. Jestem ciekaw, jeżeli wyjdzie już ten Red Dead Redemption dwa, ja kupiłem edycję definitywną, chociaż nie wiem, czy mi się do końca opłaca, bo zwróćcie uwagę, że edycja definitywna kosztuje czterysta złotych tutaj w sklepie Microsoftu, edycja specjalna chyba trzysta pięćdziesiąt, jakieś niecałe trzysta pięćdziesiąt złotych. Nie mi to oceniać, czy się opłaca, tą ocenę pozostawię wam, możecie tam na dole napisać w komentarzu, czy ta zawartość jest warta ceny. Ale wydaje mi się, że będzie podobnie jak z, z zestawem początkującego kryminalisty w G T A Online. Może, być może to kojarzycie. Trochę, te, trochę tych rzeczy tam było, ale wydaje mi się, moj, w mojej opinii te rzeczy były nieopłacalne, że lepiej było kupić szarka i z pieniędzy z tego szarka można było sobie kupić jakieś wartościo-, wartościowsze rzeczy. Przynajmniej takie jest moje zdanie i wydaje mi się, że podobnie będzie z edycją definitywną, że tutaj nie będzie, nie będzie jakiegoś szału, jeżeli chodzi o te premie, zniżki i tak dalej, i tak dalej. Chociaż no, bezpłatny wystrój obozu przetrwania, jakiś unikatowy strój, koń, no, może to być, może to być spoko sprawa, ale jeszcze zobaczymy, zobaczymy w czasie samej premiery. Też zapomniałem wspomnieć, że jeżeli chodzi o tryb online, to on nie będzie od razu dostępny w, w premierę, czyli teraz najbliższy piątek. To jest premiera tak jakby fabuły. Online wchodzi gdzieś trzy tygodnie albo miesiąc później. I to jeszcze w wersji beta, także trochę sobie na niego, na niego poczekamy. Też zapomniałem wam powiedzieć o pierwszym live'ie z tej gry, który będzie o godzinie dwudziestej trzeciej w czwartek. Od dwudziestej trzeciej do północy będziemy, e, rozmawiać na temat Red Deada, a o północy jest oczywiście pierwsze odpalenie tej gry. Live będzie gdzieś do pierwszej, do drugiej, bo wiadomo, że wszyscy inni też muszą spać.
Ale zrobimy sobie takiego pierwszego live'ika o takich, o takich porach. Zapomniałem o tym live'ie powiedzieć na wstępie, tam wrzucę najwyżej jakiś napis, a teraz wam o tym mówię. Czyli ogółem was zapraszam na tego live'a, mam nadzieję, że was będzie dużo, ale tak wracając do tej dodatkowej zawartości. Dostajemy też co nieco kupując grę przedpremierowo. Ja oczywiście mam kupioną grę przedpremierowo, więc te dodatki również będę posiadał. A tymi dodatkami jest yy, koń bojowy i niezbędnik bandyty. Nie wiem, jak będzie wyglądał to niezbędnik bandyty, nie wiem do końca, co to jest. Ale teraz wam tutaj na ekranie wrzuciłem obrazek. Ja go mam tutaj odpalonego na drugim monitorze, na którym widzicie tego całego konia. Niezbędnik bandyty, no nie wiem, no kompletnie nie wiem, co to jest, nie wiem, jak wam to pokazać. Ale też y, jeszcze takie, takie rzeczy dostajemy, kupując, kupując grę przedpremierowo. Kolejne dodatki, o których wiemy, to rzeczy, które pojawią się wcześniej na PlayStation, a pojawią się później na Xboxie. Y, ogółem są to drobnostki i nie wiem, czy Xboxy mają co zazdrościć, a czy PlayStation ma się czym chwalić. Nie mi to ocenić, tą ocenę również pozostawiam wam. Ale tymi rzeczami, które będą, y, które pojawią się wcześniej na PlayStation, jest ich cztery. Pierwszy to jest strój bandyty z Grizzlies. Teraz go widzicie tutaj na ekranie, jak on mniej więcej wygląda. Drugą rzeczą, no i chyba najfajniejszą z tych wszystkich, to koń arabski, który jest barwy czerwono-kasztanowej, który będzie się wyróżniał z szybkością i zwrotnością, więc to już może być coś ciekawego. To się wcześniej właśnie na PlayStation pojawi. Wydaje mi się, że najfajniejsza rzecz, rzecz z tych wszystkich. Yy, trzecia rzecz to rewolwer samonapinaniem z grawerunkiem Schulera, dostępny w dniu premiery w Red Dead Online, tak tutaj jest napisane. Czyli jakąś tam jeszcze broń się dostaje. Właściwie to jest tyle, dobra, czyli są trzy rzeczy. No jakoś ich dużo nie ma. Bo tak jak mówiłem, nie wiem yy, na ile to jest fajna zawartość. Tą ocenę pozostawiam wam. Oczywiście te trzy dodatki są tylko i wyłącznie do online'a, ich nie będzie na trybie fabularnym. Także no, jak widzicie, trochę tych rzeczy dostajemy, trochę o tych rzeczach już wiemy, o tych, o tych dodatkach. E, możecie mi na dole w komentarzu napisać, czy chcecie odcinki z, z edycji Ultimate, z tej dodatkowej zawartości, czy chcecie, żebym od razu w czasie premiery wam to zaprezentował. Jeżeli chcecie, jeżeli dacie mi znać o tym w komentarzu, no to myślę, że można byłoby takie odcinki przygotować z, z, tej, z tej edycji. Kolejny temat, o którym się ostatnio mówi bardzo dużo i o którym chcieliście, żebym też ja z wami porozmawiał, to przecieki, ale do końca nie chcę o tym mówić i też nie mogę, no bo jednak są to przecieki i deweloperzy starają się to ukryć przed premierą, a ja nie chciałbym się im tutaj narazić, nie chciałbym, żeby, nie chciałbym, żeby mnie nie polubili. Także za bardzo tutaj o przeciekach mówić nie będziemy niestety w tym odcinku, chociaż wiem, żebyście bardzo chcieli. Jedynie, jedynie powiem, że tyle, ile wypłynęło screenów, gameplayów z tej gry do internetu, to aż się w głowie nie mieści. Ja już wiem o tej grze, no bym powiedział nawet dość dużo, niektórzy z was być może też. Wiem mniej więcej, co się pojawi, ale No, tak jak mówię, no są to przecieki, za bardzo o tym jeszcze rozmawiać nie można. Embargo chyba upływa w czwartek o godzinie dwunastej. Ten materiał jest troszeczkę wcześniej, ale w czwartek po godzinie dwunastej możemy już o tym rozmawiać. Czyli na live'ie, który ro- rozpocznie się godzina dwudziesta trzecia, już śmiało możemy o tym mówić. Także mam nadzieję, że mi wybaczycie to, że za bardzo sobie o tych przeciekach nie pogadamy, chociaż no temat jest naprawdę bardzo ciekawy. A jeżeli chodzi o ten materiał, to już właściwie tyle. Jeżeli materiał wam się podobał, no to standardowo was zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, czujecie się tutaj dobrze, podoba wam się Red Dead Redemption dwa i chcielibyście oglądać z tej gry odcinki, no to też zachęcam bardzo do zostawienia subskrypcji tam na dole. Mam nadzieję, że się nie zawiedziecie. A my widzimy się w kolejnym materiale i oczywiście na live o godzinie dwudziestej trzeciej. Do zobaczenia wszystkim, cześć!